Witamy w sezonie 2022, tym już bez pandemii, mamy kibiców. Wreszcie spotkanie z naszymi zawodnikami, czyli pełen briefing, widzimy się, opowiadamy sobie o tym, co się zmieniło, o naszych tutaj zmianach na torze, zmianach regulaminowych. I to, co nam cały czas dopisuje, to nasi zawodnicy, którzy w liczbie 114, 118 zgłoszono, 114 odebranych walczą już teraz na pierwszej rundzie. O czym warto wspomnieć, mamy super fajną nagrodę w pucharze BMW. Firma Game Expert dla zwycięzcy całego pucharu funduje samochód i do tego symulator. Myślę, że to super napędzi nie tylko kolegów BMW, ale inne puchary, które też będą chciały zdobyć tak fajnego partnera do promocji motorsportu. Co się jeszcze u nas dzieje? No mamy pozwolenie i współpracujemy, zaczynamy współpracę z wyścigami ciężarówek. To może zabrzmi abstrakcyjnie, ale tak to właśnie wygląda. Będziemy mieć na torze ciężarówki, staramy się to dograć i dopiąć. Oczywiście usprawnienia i te, które związane są z bezpieczeństwem i z wygodą dla nas i dla całej obsługi oraz przede wszystkim dla zawodników. Puchary nam się nie zmieniły, sformalizował się puchar Mazdy, mamy 11 załóg na pierwszej rundzie. Druga runda to już jest jeszcze większy przytup. Będziemy mieć zawodników z grupy C, z Central Europe Zop odwiedza nas w czerwcu, więc już teraz serdecznie zapraszam. Będziemy mieć na pewno załogi z TCR, z Clio Cup, z Twingo. To też będzie bardzo, bardzo ciekawe. Cała atmosfera coraz bardziej się tutaj rozwija, mamy nawet wycieczki ze szkoły, także dbamy o naszych kibiców, dbamy o naszych zawodników i także chcemy wychować sobie fajnych, fajnych kibiców.